Sport, a nie alkohol i dopalacze. Taką alternatywę propagowano na festynie w Śmiglu, na którym wystąpił między innymi Mezo. Specjalnie na tę okazję przygotowano stoisko z ulotkami informującymi o tym, jak postępować, by wakacje były miłym przeżyciem. Publikacje zawierały między innymi ważne telefony, z których można skorzystać, gdy wydarzy się coś złego. W wakacje młodzież niestety częściej sięga po używki. Alternatywą jest zdrowy tryb życia.
Festyn profilaktyczny Działanie z alternatywą powstał z inicjatywy i pomysłu pani burmistrz, która zainspirowana rozmawiami, z rozmowami z uczniami w szkołach doszła do wniosku, że brakuje takich imprez i wpadła na pomysł, żeby taki, taki festyn zorganizować.
Dla uczestników festynu przygotowano wiele atrakcji i stoisk. Porad udzielała straż pożarna i policja.
Zdrowy tryb życia jest alternatywą do dopalaczy i to jest lepszy dopalacz niżeli dopalacz sztuczny, czyli tak naprawdę w zdrowym ciele zdrowy duch, czyli sport. Zacznie się tutaj bubble football o szesnastej, później będzie zumba, a poza tym są tutaj stoiska. Partnerem właśnie tej imprezy jest Stowarzyszenie SpeedFit szesnaście. Jest to grupa biegaczy z Kościana, która przygotowała fit babeczki, czyli alternatywę do mm, słodkiego z cukrami, tak, zwa, tak zwane słodkie bez cukru, ale także słodkie.
Osiem drużyn wystartowało w turnieju Bubble Football. To niecodzienny widok na śmigielskim Orliku.